Cześć, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić własny serwer Minecraft. Chodzi o to, żeby jak się z nim wybić, jak zacząć, ponieważ bardzo dużo osób wybijało się ze swoimi serwerami, niestety im się to nie udawało. Otóż powiem to na mojej podstawie, no to tak. Ja mam już serwer od dosyć dawna. Ten serwer, co tutaj mam, nie wiem, coś mi się stało teraz z internetem. Ten serwer, co ja mam, to on już stoi jakieś 2,5 roku. Była zmieniana i domena, i wszystko, ale powiem szczerze, że zaczynałem od 30 zł na telefonie, kiedy to pierwszy raz doładowałem na Level Up Pro, doładowałem sobie konsolę. No i w sumie tak to się zaczęło. Powiem tak, dosyć żmudna robota, ponieważ myślałem, na początku zrobiłem... Na początku pisałem do ludzi, żeby rozreklamowali, Skype'y miałem, tutaj mam bardzo dużo kontaktów, miałem kiedyś tam 800, teraz już będzie z 1200, ale pisałem do ludzi, spamiłem, no i w sumie wyszło mi to na dobre. Zaczęło grać te 5 osób, zaczęły dochodzić osoby, serwer był na początku, bardzo dobrze się rozwijał, z czego byłem bardzo zadowolony, ponieważ ogólnie dałem ludziom GMA do rangi. I zaraz, no i mogę wam nawet pokazać, jak to wyglądało na YouTubach. Mój pierwszy film. No to ogólnie to było Metal Blocks serwer się nazywał. I serwer. No i w sumie zaczęliśmy to, o, tutaj mamy nawet kawałek z tego serwera. Weźmiemy pierwszy lepszy film. Nie były to dużo wyświetleniowe, ale jak widać coś tam to dawało. Był top kill, byli jacyś moderatorzy, już mniej więcej tak tako wyglądało. Spawn był oczywiście z neta. Ale ile grało? O, tutaj jestem ja. No i wtedy jeszcze nie mieliśmy pluginu na te frakcje, pamiętam, szukałem go dosyć długo. Bardzo ładny, mi się wtedy ten spawn bardzo podobał, chciałbym go wam kiedyś jeszcze wgrać. Może zobaczymy o to. No to, no i w sumie serwer nie wyglądał źle, tak? Tylko jedyny minus jaki był, to taki, że nie miałem w ogóle ludzi.
Ale tak, zacząłem stosować różne rzeczy takie, żeby się wybić. Po pierwsze musicie mieć własny pomysł na ten serwer, czyli co to ma być. Musicie się umieć określić, typu chcę zrobić serwer PvP, tak? Typu chcę zrobić serwer EasyHC, chcę zrobić serwer Skyblock. Moim zdaniem każdym serwerem można się wybić, tylko trzeba mieć swój własny, oryginalny pomysł i swoich graczy. I gracze nie przychodzą tak, że od razu macie 60 graczy jednego dnia, no chyba że zrobicie VIPy za darmo. Ale no nie wybijecie się na tym, uznajmy. Można jeszcze zrobić, że na przykład jeżeli mamy, ja na początku dodałem bardzo duży drop. Drop był, wyobraźcie sobie, jeszcze w blokach był taki jak mamy tu. Na początku w ogóle dropu nie było, potem dodałem drop w blokach, to ludzie zaczęli jeszcze bardziej grać. Zrobiłem rangi na 3 dni. Typu VIP na 3 dni kosztował złotówkę, tak? Ale wtedy ten serwer był tak mały, że to i tak wystarczało. Zmiana silnika z Bukkita na Spigota to też był bardzo duży postęp, ponieważ wtedy już grało u mnie po 50 osób na tygodniu i naprawdę było to coś. Robiliśmy nowe edycje, nowe różne te, a jeżeli chcecie w ogóle wiedzieć, to my mamy nadal Essential z naszej pierwszej edycji, która w ogóle powstała. Było ono bardzo mocno edytowane, ale było to jednak to. No i na początku mieliśmy na www.levelup.pro i pewnie wiecie, o Jezu. No i pewnie wiecie, przeniosłem się tylko dlatego, mam tu bardzo dużo pieniędzy na tej konsoli, już nie pamiętam, ile tam jest. 1074 zł, ogólnie mamy tu TeamSpeak'a, wszystkie VPS-y, takie podobne, ale zacznijmy od tego, że strona www to tam mniejsza z tym. Hasło, login, API, dobra. Bardzo dobrze rozwinięta strona, ale nie mają zabezpieczenia przed exploitem. Exploit, czyli taki bardzo... Koleś wchodzi na serwer, tam stawia jeden blok, wywala serwer, takie działanie. Bardzo duży przesył danych, RAM nagle skacze do 20 tysięcy, tak jakby postawił 1000 bloków. A już na Ender Chestie mam to zabezpieczenie i jestem w sumie bezpieczny. I na Ender Chestie mamy ile tam? 10 tysięcy RAMu, więc Ender Chesty. Oczywiście daję obie konsole, tam piszę na czacie, że sprzedam, aczkolwiek i tak tego pewnie nikt nie kupi. Więc spokojnie nadal będziemy to wszystko tutaj robić. Ja mogę wybić się z każdym serwerem.
I zacznijmy od tego, że nie polecam spamowania na innych serwerach. Patrzcie, przypuśćmy, no chyba że taki trollcraft, no to może wam za dużo nie zrobią, ale przypuśćmy, jak ktoś wchodzi na mój serwer, ja sobie sprawdzam jego pasy w konsoli, potem wchodzę na jego serwer i w sumie niszczę mu ten serwer, bo myślę, że jemu się to należało. I tak jest. I to jest prawda. Albo wchodzi, reklamuje, potem chce ode mnie VIPa kupić, no to oczywiście sprawdzam go potem przez miesiąc za cheaty i no i w końcu wpadnie, tak? Albo za coś innego. Nie no, można być upierdliwym adminem, ale po co? Miejmy na przykład taki Royal Craft, no to 58 osób gra, to jest podobne bardzo do mojego, można się szybciej wybić wolniej. Mój serwer trwa tyle, ile mam teraz osób, mi się to bardzo podoba, mi to ewidentnie wystarcza. Jedynie na tym serwerze by mogło coś grać, ponieważ nie wiem tylko, czy dobry pomysł miałem, ale przekonamy się później. Dobra, no to może zacznijmy od tego, iż pierw był to serwer Metal Blocks. Duże zmienienie IP mi niestety dużo nie dało, bardziej weszło na negatywną stronę tego serwera. Dragoncraft. Nie wiem, czy tutaj jest, ale nie Dragoncraft, Demoncraft. Demoncraft i ogólnie tam jest to... Było to bardzo ładnie zrobione, ale serwer nie wypalił, IP mi się nie podobało. A Play for Day tak fajnie się rymuje. Nazwa musi być wchodząca w ucho, czyli na przykład Play for Day, Trollcraft, coś takiego, co się fajnie ludziom kojarzy, nie wiem, na przykład jak ktoś se zrobi Dragoncraft, tak się nazywa, nie, 50% serwerów na świecie, no to nie sądzicie, że to jest przesada, coś takiego własnego, oryginalnego znajdźcie, na przykład ja mam Play for Day, co dużo ludzi se porównuje Play for Pay, tak, ale tak naprawdę nie trzeba tam nic płacić, niektórzy tak uważają, ponieważ niektóre itemy jest dosyć ciężko zdobyć, ale uznajmy na przykład Evolution RPG, był taki serwer i ja tam grałem też, bardzo mi się podobał, sam bym chciał taki nawet zrobić, tylko że to jest za dużo roboty, ale jakie tam były jeszcze serwery? I nie wiem, nie mam aktualnie nic w głowie teraz, ale można dużo zajebiaszczych nazw wymyślić. No i w sumie tyle. Dobra, jeżeli chcecie zakładać serwer, pamiętajcie, nigdy nie reklamujcie się nikogo na serwerze. Nigdy nie zróbcie reklamy na YouTubie.
Ja na przykład mam parę takich reklam na YouTubie, które mają naprawdę rekordowe ilości wyświetleń. To jest 16 tysięcy, 20 tysięcy, 13 tysięcy. Moja własna reklama miała 12 tysięcy bodajże wyświetleń i to jest bardzo dużo. I taką reklamę robicie, na przykład patrzcie, jak macie serwer, no to zobaczcie, co ludzie wpisują i nie wpisują nigdy na przykład serwer play4die.pl. No oczywiście, bo nikt nie zna wtedy tego serwera i patrzcie, i taki serwer ma 500 wyświetleń, po 80, 168, w dobrych porywach 540. A jeżeli wpiszę serwer Minecraft 1.7.2, tak jak to wpisuje mnóstwo ludzi. Filmy mają 73 tysiące wyświetleń, 49 tysięcy wyświetleń, to jest bardzo dużo i te wyświetlenia są nabijane w bardzo krótkim czasie. Dobra, co tu jeszcze? Możecie się reklamować na różnych forach, na przykład, nie wiem, na MC List, na Minecraft List, no to bardzo dużo jest tych serwerów. Mój też serwer jest tutaj, aktualnie nie mam golda wykupionego, czyli tak, żeby się tu wyświetlał. A ogólnie mamy diamentów tam, nie wiem, 300, coś takiego, więc to i tak jest dosyć dużo, ale mogłoby być tego więcej. Dobra, mam nadzieję, że wam pomogłem. Nie reklamujcie się, naprawdę, to wam nic nie daje. Wyjdzie maksymalnie dwie, maks trzy osoby i wam to da tyle, a potem te osoby pójdą na ten wasz serwer, uznają, ponieważ patrzcie, robicie inny zupełnie serwer niż mój, na przykład spoko, reklamujcie się, ja was pobanuję, ale jak tak bardzo chcecie, ale wchodzicie na mój serwer, reklamujecie się, ale zdawajcie sobie z tego sprawę, że zaraz wejdzie jakaś inna osoba do was, niby z mojego serwera, potem ta sama osoba powie, że na przykład ten wasz serwer jest gówniany i wyjdzie znowu na mój, tak? Więc z tym też musicie się liczyć, ale ponieważ ja oceniam swój serwer dosyć wysoko, ja oceniam, że on... I na przykład dlaczego osoba weszła na mój serwer? Ponieważ jej się podoba, tak? A gra na tym serwerze, ponieważ jej się podoba. Będzie ciekawa waszym serwerem. Dobra, w sumie to tyle. Chciałem wam przekazać. Trzymajcie się, piona.